Cześć, witajcie. Powiemy sobie, jakie najlepsze są odmiany borówki średniej, inaczej półwysokiej. Testowałem ich sporo, więc mogę coś powiedzieć. Jest tutaj odmiana Kaspliszka. Czy jest bardzo dobra? No ciężko powiedzieć. Ma na pewno dużo antocyjanów w skórce, dlatego wygląda na bardzo ciemną. Jak widać, owoce ma takiej średniej wielkości. Może nie są to najmniejsze, ale są to małe owoce. Tutaj mamy odmianę Arto. Ma powiązania z borówką bagienną i wąskolistną. Owoce ciutkę większe od Kaspliszki. Czy mogę ją polecić? No, tak nie do końca. Jest to jakiś, jakaś ciekawostka. Ma problemy trochę, jeśli chodzi o nawodnienie. Potrzebuje trochę więcej wody, szczególnie jeśli ją wsadzimy od innych odmian, to po borówce bagiennej. Tutaj mamy odmianę Jorma. Ma owoce bardzo podobne do Kaspliszki, podobne wielkościowo, kolor, ma bardziej błyszczące liście, bardziej wydłużone. Czy polecę? Tak średnio może być. Tutaj mój faworyt, odmiana Polaris po borówce wąskolistnej amerykańskiej. Ma ciemne liście, fajny pokrój, bo ma też bardzo sztywne pędy. Nie zobaczycie tutaj pokładania się pędów, a owoce duże, bardzo duże. Nie widać tu też takich charakterystycznych gwiazdek. Jeśli chodzi o pozostałości po kielichu, ładnie to wygląda. Proszę zobaczyć, jakie ładne owoce. Liście piękne, ciemne. Kolejna odmiana w tym roku będzie miała normalne owoce. Pink Popcorn. W tamtym roku mi popękała, jak to popcorn. Zobaczymy w tym roku, ale jest w trochę lepszej kondycji. Jeszcze nie dojrzewa. Ma różowe owoce. Jeszcze nie jestem w stanie nic o niej powiedzieć.
Tutaj mamy odmianę North Blue. Dość odmiana podobna do Polarisa. Niewiele się różni, chociaż tutaj widzę trochę gorzej mi rośnie, ale to jest pojedynczy krzew, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest kwestia pojedynczego krzewu, czy odmiany. No i tutaj mamy jeszcze odmianę Shipwewa, czy, czy jakoś tak się nazywa to. Też bardzo podobna odmiana do tych y, poprzednich, czyli North Blue i Polarisa. Tutaj mamy jeszcze borówkę średnią Sunshine Blue, ale to ma w ogóle in, inne powinowactwo. Ma powinowactwo do borówki Darowi, więc tutaj nie ma co porównywać. Jest to bardzo fajna odmiana, smaczna. Ma dość duże owoce, jest odporna na suszę dzięki nalotu woskowego i grubym liściom, ale lubi przemarznąć sobie. Tutaj mamy taki klonik po odmianie Putte. Samej Putte już nie mam, bo mnie miała tendencję do antraknozy, więc jej się pozbyłem. Samo Putte jest dość fajną odmianą. Jest dość niska, ale owoce ma dość duże, ciemne i bardzo smaczne. Tutaj ten klon nazwę Sroka, bo będzie czarno-biały. To jest mieszaniec właśnie odmiany Putte i Sunshine Blue. Więc jaki jest mój faworyt, jeśli chodzi o odmiany średnie? O odmiany średnie, no to tutaj właśnie Polaris jest moim faworytem. No i w pewnych aspektach właśnie Sunshine Blue, bo ona ma te owoce moim zdaniem najsmaczniejsze i jest krzewem bardzo odpornym. Miałem jeszcze odmianę Emil. Nie miałem na przykład odmiany Top Hat, ale Emila też się pozbyłem, bo miał naprawdę bardzo małe owoce i nie podobała mi się ta odmiana. To na razie tyle z tych odmian średnich, które testowałem. To Wam mówię, jakie mam doświadczenia. Na razie dzięki za oglądnięcie i cześć.